Znamy zwycięzców pierwszej edycji konkursu Start Up Award, konkursu, który promuje młodych przedsiębiorców i innowacyjne pomysły. Nagrodę przyznaną w ramach ósmego Forum Inwestycyjnego otrzymali Bartłomiej Wielogórski i Grzegorz Piątek za stworzenie automatyzowanego trenażera chodu. Podczas uroczystej gali w Tarnowskim Teatrze tradycyjnie wybrano również inwestycję Inwestora Roku. Inwestycją roku zostało przedsięwzięcie realizowane przez firmę Tauron. Statuetkę Inwestora Roku kapituła przyznała Grupie Azoty.
Przemiło, że, że, że forum, miasto docenia swoją firmę, swoją firmę lokalną, która zatrudnia największą rzeszę osób w mieście. To się spłaca, ta współpraca między miastem a firmą. Jestem podekscytowany. To jest wzorzec również dla innych miejsc w Polsce.
Blok dziewięćset dziesięć megawatów w Jaworznie, który dzisiaj został nagrodzony jako inwestycja roku, to kluczowa, strategiczna inwestycja grupy Tauron. To inwestycja, która zastąpi wycofywane dziewięć bloków o mocy sto dwadzieścia megawatów, bloków, które mają po trzydzieści czterdzieści lat, które mają niską sprawność, bo około trzydzieści cztery procent, które bardzo mają, mają dużą emisję dwutlenku węgla.
Ta nagroda pomoże nam po pierwsze w złapaniu oddechu, jak się to mówi, finansowego, bo jak to startup zawsze kołdra za krótka. Pomoże nam również uruchomić projekt wdrożenia feedbacku do tego urządzenia, coś co na pewno pozwoli nam być jeszcze skuteczniejszymi w leczeniu. No, oprócz tego, no, nie ukrywam, przed nami nowa, nowe rozdanie funduszy unijnych. Będziemy się starali o te fundusze, a myślę, że te pieniądze pozwolą nam na po prostu przedstawienie wkładu własnego przy staraniu się o te, o te pieniądze.
Nagroda dla startupów, którą wręczamy w tym roku po raz pierwszy, to jest w założeniu sposób na to, aby promować Tarnów jako wyjątkowe miejsce, w którym ci wszyscy, którzy mają dobry pomysł na biznes, którzy już mają pierwsze efekty, do Tarnowa przyjeżdżali, Tarnów ko- kojarzyli z tą wyjątkowością, z tym początkiem.
Są przykładem takiej, takiej nowej formy gospodarczej, założonej niedawno, bo nie, nie, nie dalej niż dwa lata temu, a firmy, które odniosły sukces w oparciu o nowe technologie.
Na dłuższą relację z ósmego Forum Inwestycyjnego zapraszamy już wkrótce na portal I M A W T V.